Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Dekoracje do Twojego domu i dzisiaj chciałam Wam zaprezentować taką małą dekorację, co jest w sumie bardzo też łatwa. Miałam tutaj taki metalowy, okrągły pręt, który już musiałam wcześniej to zrobić, bo włożyłam glinę do mojej doniczki, zabezpieczyłam ją jak zawsze i te pręty dwa metalowe włożyłam w tą glinę, żeby mi się trzymało. I wtedy drucikiem przyczepiałam gałązki <clears throat> z szyszkami. I tu mam różne rzeczy. Tutaj z mojego ogrodu przyniosłam trochę oliwkowego drzewka, gałązek. Także będziemy to teraz przyczepiać. Ja zrobiłam tylko tak trochę, jeszcze muszę więcej ozdobić gałązkami. Przymocowujemy. Tu na samej górze nie mam za dużo gałązek, więc też przymocuję trochę, jak się da. A się da. Ktoś się mnie spytał, że wcześnie zaczynam ozdoby bożonarodzeniowe. To znaczy, tak, wcześnie, ale to też ze względu na Was, żebyście, jeżeli coś Wam się spodobało, to po prostu, żeby Was zainspirować, żebyście mieli przykład, żebyście mieli czas sobie znaleźć te rzeczy, które ja używam lub podobne. To wszystko dlatego. A mój stroik adwentowy, co będzie, myślę, że zrobię jakiś, jeszcze nie wiem w sumie jaki, bo tyle widziałam, że nie wiem, wszystkie są takie ładne, już nie wiem, który sobie wybrać. To dopiero będę robiła już może jutro albo pojutrze.
Teraz będziemy przyczepiali sobie te moje oliwkowe drzewo. Oliwkowe drzewo dostałam od mojej szwagierki kiedyś na urodziny, a mam urodziny w czerwcu. I sobie stało przez całe lato. Bardzo ładnie stało. Wiem, że oliwkowe drzewo nie może przezimowywać, dlatego przyniosłam je do domu. W domu było jakiś czas, później zaczęły opadać listki i w sumie nic mi z niego nie zostało. To wczesną wiosną wkopałam je do ogrodu i ono mi przeżyło. Nie ma tego fasonu, co miało wtedy to drzewko, bo drzewko miało fason takiej jakby głowy, na jednej nóżce stało. Gałązki skróciłam, poobcinałam, że w sumie został mi sam ten badyl. <laughs> I z tego badyla obrosło mi tu wszystko. I mam znowu drzewko oliwkowe, które rośnie nadal w ogrodzie. Nie wykopię je, dlatego że myślę, że w domu będzie to samo, a jest, tak jak mówię, poobcinałam, także niezbyt ładnie wygląda. Także nie chcę go w sumie w domu. Tu przyczepiam na samą górę też oliwkowe drzewo, te gałązki. Także jestem ciekawa, co się stanie z tego drzewka, czy przeżyje, czy nie przeżyje. Mrozów to takie drzewka to nie tolerują, a już są u nas też przymrozki, tak jak wszędzie indziej. Także nie daję mu dużych szans niestety. Robię tą dekorację dlatego już teraz, ze względu na to, że jest Wytrzymałe na suszę gałązki. Będą w sumie ładne, takie jakby obsypane trochę mąką, takie mrozowate. W tej chwili są żywe. To są ładne, takie żywe, zielone. Także nie ma tak, że zrobię wianek ze świerku i mi opadnie. Także będzie się to jakoś trzymało. Mam nadzieję. To już chyba starczy. Teraz tą ziemię uzupełnię, nie ziemię, a glinę. Uzupełnię tutaj mchem. Ozdobimy szyszką. Dwa takie grzybki mam. Przyczepię na takim złotym druciku, bardzo delikatnym, bombki. Możemy przyczepić z dwa, jak one się nazywają, te dwa takie pachnące. Zapomniałam.
Najlepiej by było je skleić w sumie na klej, ale w tej chwili nie mam tutaj kleju. Jestem przygotowana tylko na drucik dzisiaj. Za krótki mam drucik, muszę domocować jeszcze troszeczkę. To jest moja dzisiejsza dekoracja. Zaraz Wam ją pokażę z bliska, jak to wszystko wygląda, bo tu chyba słońce świeci. Ja żaluzje ściągnęłam na dół, ale one nic nie pomagają. Z powrotem, bo zapomniałam o czymś ważnym. Mam tutaj łańcuszek na prąd, który bardzo chcę użyć. Teraz muszę sobie tutaj trochę pomóc, bo widzę, że mi się zaczyna trochę plątać. Ten łańcuszek jest na takim drucie. Te gwiazdki są tylko tak poprzyklejane delikatnie, dlatego ten łańcuszek mi się podoba, że jest taki właśnie delikatny i nie taki, nie za dużo.
A coś mi tu spadło, widzę. Ej, mam chyba problem, mi się zaplątało to strasznie. Uuu, co ja zrobiłam? Ale się poplątało. Chyba uratowałam całą sytuację. Udało się. Tutaj delikatnie sobie zakręcamy. I ten tu motorek cały będzie schowany pod mchem. Tu jeszcze szyszkę widać, co nie powinno być widać, bo już Wam pokazuję. Momencik. U, szyszka. Lepiej chyba by byłoby przymocować, no ale to tylko będzie stało, także nie ma moim zdaniem powodu przymocowywać na klej. No ale chyba...